Siema, z tej strony Dominium. Dzisiaj nagrywam, jak gram. Czekaj, co ja w ogóle gram? <laughs> Nie, no dobra. Gram Planety versus coś tam, dokładnie nazwy nie pamiętam. Nazwa tak jak zawsze Dominium. Oczywiście by było Dominium Rise, ale trochę za długo. Pobrałem tą grę, nie wiem, 2 tygodnie temu. No jak widać, początkujące. Nic dziwnego. No. No jak widzę, schodzą. Sorry, sorry za to, że nie było widać mojej twarzy, ale trochę ciężko. No i właśnie tutaj nie mogę tak postawić. No i cyk, tutaj na samym końcu. Będę próbował też nagrywać jakieś odcinki na dworze, ale przez tego koronawirusa nic się nagrać nie da. Poza tym, co jest w domu, czyli nie wiem, Brawl Stars, FIFA Mobile, FIFA, jakaś nie FIFA, Minecraft. Bym nagrywał ogólnie takiego Fortnite'a czy Minecrafta, ale też nie mam zbytnio czasu, bo teraz zadawają wciąż dużo zadań domowych. Także w ogóle wyrobić się nie da. Więc trudno cokolwiek ogarnąć. Też jakieś aplikacje trzeba pobierać, które zawierają... Jedna aplikacja zawiera z 2 giga. Tych aplikacji trzeba pobrać z 30, żeby wszystko było ok. No, 66% aktualizacji takiej jednej gry fajnej, którą nie jestem pewny, czy będę nagrywał, ale prawdopodobnie będę. To jeszcze chyba za niedługo wam powiem. Nie wiem, czy sam, czy z kolegą, kuzynem, czy z kimkolwiek, ale spróbuję z kimś, bo tak trochę smutno samemu w cokolwiek grać, tak jak na przykład teraz. O. Przejdźmy do tej gry. Jak widać, kwiatuszki, nie wiem jak to się nazywa, to coś ten do strzelania tymi kulkami, nie wiem jak to się nazywa i chyba nie chcę. To strzela jakimiś kulkami i zabija tych zombiaków. Inwazja nadchodzi. Tam skąd wyjdzie tutaj.
Właśnie przeszedł taki jeden typek koło mnie, który bardzo często lubi grać w Brawl Stars. <laughs> Miał bardzo dużo puszek, ale coś mu się z telefonem stało. O kurnie tutaj. No, 72%. Oj, coś strzela? Niemcy atakują Polskę. Oj, się spać chce. Siedzę do godziny gości 20, takiej 24 to na przykład. I tak o 8 wstać na poranne lekcje, gościu. Z panią od matematyki. Czekaj, ja myślałem, że ja się załamię. 8 godzin spania, 8,5 godziny spania. No tak dokładnie to 8, bo. Bo te 30 minut sobie leżałem. Myślałem, że ja się załamię psychicznie. Ogólnie też będę nagrywał jakieś sportowe filmiki z Orlika czy ze stadionu, bo jak mam tak siedzieć na okrągło jak jakiś nienormaniec, jakiś psychopata, który tylko i wyłącznie nagrywa gry, to ja nie wiem, co ja mam w głowie. Ja chcę chodzić na Orlik, nagrywać z Orlika, nie Orlika, ze stadionu, prankować moją babcię. <laughs> Też mam taki pomysł, za niedługo to nagrać. Żeby prankować moją babcię przez tak do godziny 20, jak nie dłużej. Siedzi w głowie, tylko nie wiadomo kiedy, bez koronawirus. Epidemia jakaś. Lekarstwa jeszcze nie ma i... Oj, się spać chcę. Jeszcze coś śpiący robię. O kurde. Atakują mnie z drugiej strony, a ja nie mam tam nikogo.
Tylko sobie przejdziemy takie 5 poziomów jak na dzisiaj, a resztę na następnych odcinkach, bo to nie ma sensu, żebym całą grę przeszedł w przeciągu jednego dnia, bo to by było za głupie, za nudne, odechciałoby mi się grania po godzinie, a powiedziałbym wam, że nagram wszystko na jednym odcinku, jak przechodzę całą grę. To by było całkowicie bez sensu. Czy nagrać jeden odcinek i wrzucić, jak cisnę przez jedną grę w 2 godziny. Jak nie dłużej. Bo nie zastanawiam się, na którym jestem poziomie. No, 82%, idealnie. Prawie w całości. Jak widać, zbliża się inwazja, więc trzeba wzmocnić nasze mury, żeby się nikt nie przedarł. Gdzie tu można postawić? No zacznijmy tutaj, no co? No, mogliśmy od drugiej strony, bo tam idzie ten gościu z tym pachołkiem, a go bardzo ciężko zabić i tam za nim idą następne zombiaki. A to się tu skrzypi, Jezu. O, ziemniaczek. Ziemniaczek. 87% na luziku. Która to jest plansza? Powiedzcie mi. Ogólnie nie lubię wychodzić z gry, ale chyba teraz to muszę robić, bo kurnie to. Moje czytanie po angielsku nie jest za dobre, bo mam niemiecki.
No i dobra. Jesteśmy na czwartym, czyli ten jeszcze jeden i chyba kończymy na dziś, ale jeszcze się okaże, mam 89%. Jak będzie tak trochę więcej, no to nagram chyba troszkę dłużej. Będę chciał nagrać trochę dłużej. Inwazja, znaczy nie inwazja, tylko już się zbierają. To wszystko skrzypi, jak mi to denerwuje. Idę gdzie indziej. Kurde, tu mi słońce razi, nie? Nie no dobra, usiądę na to krzesełko i słuchaj, jak to krzesło skrzypi, mnie denerwuje. 92%. Jak widać, już mam cztery rzeczy. Ziemniaka, kwiatuszka, tego, tą osobę, znaczy tego stworka, czy kwiatuszka, jak to się w ogóle nazywa, który strzela do zombiaków, no i jakąś wybuchową coś, którą jeszcze nie użyłem, bo za bardzo nie było na to czasu. No ale spróbuję jak najszybciej tego użyć. Dobra, nie wiem, bo jak tutaj mi zaraz rzucą, to będzie po mnie. Kwiatuszka mi każą dać, a no i mówiłem, że tutaj będzie szedł i zaraz pierwsza ta, ten kosiarka przejedzie i będzie koniec. Teraz mogę porozstawić trochę tych kwiatków. Ale sobie spróbuję uzbierać na tą bombę też. Chcę zobaczyć, jaką ona ma odległość. 96%. Gdzie pan? Tutaj jest. Kwiatuszka damy. Zacznijmy od tego. Próbuję jak najwięcej odcinków nagrywać, ale trochę mało czasu, dlatego nagrywam takie z Brawl Stars, bo tu najszybciej mi wychodzi, żeby takie coś nagrać, wrzucić na YouTube. Takie coś najszybciej mi wychodzi. FIFA Mobile też mam tam skład chyba 100, znaczy nie 100, tylko mam skład 89 czy 90 już nawet, nie pamiętam dokładnie. 99%.
Teraz bijemy tu i powiem wam, że też będę chciał grać w FIFA. Właśnie mi się zaktualizowała. Dobra, jest gites. Uruchamianie, git, git, git. Tylko jeszcze nie wiem, jaką FIFA, chyba 19, bo jak na razie 20 miała mi przyjść, ale przez koronawirusa nie przyjdzie. Chyba to wycofam nawet, bo za 2 miesiące to będzie kosztowała tyle ile 19, czyli za 7 dni. No, możemy wreszcie użyć tej bomby naszej. No, łopatka. Czyli będziemy mogli jakiegoś krzaczka czy coś użyć. Znaczy ten. Będziemy mogli ten, no wykopać ten. O, właśnie teraz wam pokażę. Dobra, no, naciskam na to, o co chodzi. Dobra, git. Co jest? O, dobra, to już wiem, co to jest, tylko nie wiem, gdzie mam tak moją twarz, żeby tak, żebym widział wszystko. A, bo to się turla, dobra. Kręgle. Kurde. Dobra, no to uciekamy sobie też chwilę, no co? To, bo wszystko leci w to. Sorry, sorry, sorry za to. Sorry. O Jezus. Nie, czemu to nie trafił? Dobra, daj, bunkier. Czemu tego nie dotknę? Dobra, się nie będę kłócić. Jakiego mam pecha w ogóle dzisiaj. Nic mi nie idzie w ogóle nic. Pani od informatyki nam kazała coś tam pobrać, jakąś aplikację. W ogóle pobrałem. Ciekawe, czy się okaże, że dobrą aplikację pobrałem. Teraz tyle każą aplikacji pobierać. Że głowa mała. Teraz ogólnie jest ostatnia rundka, czyli piąta. Więc to będzie, ta runda jest ostatnia na dzisiaj.
Więc zobaczcie też, jak tam nagrywałem Brawl Stars, bo warto oglądać. Czemu by nie, i tak nie macie co robić poza chyba lekcjami czy granie tam z kolegami w jakąś fajną grę online. No i tak nie ma co robić, więc niech rodzice się was nie czepiają, że na okrągło siedzicie przed laptopem, czy przed konsolą, czy przed telefonem. Przecież normalne, że nie będziecie sobie <laughs> siedzieć i czytać książki. Jezu, nie wiem. Ja na przykład kujonem nie jestem, ale też żadnej jedynki nie ma, więc tego się będę trzymał. Żeby nie mieć żadnej jedynki na koniec roku. Uczyć się trzeba. Tutaj rzucimy tego. Rozwala wszystko, cyk, cyk i... A tam jeszcze jest jeszcze jeden, dobra. Nie zobaczyłem go. No i dostaliśmy jakieś UFO. No i to chyba na koniec tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na dole, żeby był na szaro, dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Elo.